Siemanko, witam bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny w kanale, czas na odcinek z Pucharu Świata sezon 2021-2022 i odcinek z Lillehammer. Po konkursach w Oslo, jeden indywidualny i drugi i drużynowy. Jesteśmy w Lillehammer, oto klasyfikacja Pucharu Świata, dalej liderem Daniel Andre Tande, drugi Geiger i trzeci Żyła. Później mamy generalkę Pucharu Narodów, tutaj Polacy dalej liderami, ale już się zbliżają Norwegowie, chociaż że no, Polacy dalej prezentują świetną formę, na trzecim miejscu Niemcy i na czwartym Austriacy. Oto klasyfikacja rower. Tande jest liderem, ale tylko 1/10 nad Peterem Prevcem, więc tutaj zobaczymy, czy Tande wybroni się, a jeszcze to Kubacki, Hayböck, ale reszta, no Geiger piąty, no strata bardzo duża, więc pewnie już przy tej czwórce będzie walka o zwycięstwo w rower. Będzie ciekawie, będziemy dalej na to wszystko patrzyli. Ale cóż, przepraszam, jeżeli będzie takie słabe komentowanie, bo nie jestem dzisiaj w humorze, nie czuję się aż tak fajnie, jak było to wczoraj, bo dzisiaj wszystko mnie boli, kostka mnie boli najczęściej. Ale dobra, mam nadzieję, że sobie z tym poradzę. Idziemy do konkursu. I oto warunki na skoczni Lillehammer, temperatura na minusie, wilgotność 58%. Mamy wiatr pod narty, co to mnie bardzo cieszy. I mamy bardzo fajną, pogodną pogodę. Oto jeszcze parametry. Punkt K usytuowany na 123 metrze, punkt HS 140. No cóż, lecimy do konkursu. I oto wyniki kwalifikacji, które zwyciężył Daniel Andre Tande, drugi był Ryoyu Kobayashi i trzeci Karl Geiger. Najlepszy z Polaków siódmy Kamil Stoch, ósmy Piotrek Żyła, 10. Jakub Wolny, 14. Andrzej Stękała, 17. Aleksander Zniszczoł, 40. Paweł Wąsek, ale niestety Dawid Kubacki odpadł. No i to powoduje, że już nie ma szans na zwycięstwo w rower. No szkoda. Potknął się na Lillehammer, ale zobaczymy. No miejmy nadzieję, że następny konkurs, czyli w Trondheim, będzie dla niego szczęśliwszy. Przechodzimy do pierwszej serii konkursowej. Casey Larson, reprezentant Stanów Zjednoczonych. Amerykanin, który troszeczkę zaczął zdobywać punkty w tym sezonie Pucharu Świata. Ale skok będzie krótszy, 123 metry i Casey Larson zajmuje przedostatnią pozycję. Wyprzedza tylko Wiktora Polaszka. Wątpię, że Amerykanie awansuje do drugiej serii konkursowej.
Gregor Deschwanden, reprezentant Szwajcarii. Co najgorsze dla Szwajcarów jest to, że on jest najlepszy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Bardzo mało punktów zdobywali w tym sezonie Szwajcarzy. I ten skok pomiędzy punktem K. Idealnie na punkt K 123 metry, ale to jest dopiero 9. miejsce, więc pewnie też nie zobaczymy Szwajcara w drugiej serii. Chyba nawet nie zobaczymy w ogóle tego Szwajcara, bo też Dominik Peter skoczył bardzo słabo. Czesmir Koziszek, zawodnik, który w Oslo w konkursie indywidualnym sprawił sensację. Po pierwszej serii był ósmy, niestety w drugiej serii nie wytrzymał presji. Teraz popatrzmy na jego skok. No, ładny skok. Czy nie aż taki ładny, bo tylko 120 metrów i pozycja dopiero 14. No troszeczkę ta forma się popsuła. Przepraszam, musiałem zrobić małe cięcie, ale już wracam. Teraz będzie skakał Giovanni Bresadola, reprezentant Włoch. On też na jakiś wysoki wynik nie będzie miał szans, dlatego że no, jego drużyna nie skakała. Z jednym Włochem w stawce. A też w Oslo jakoś się nie popisał, bo nie zakwalifikował się i zajął ostatnie miejsce. A teraz 25,5 metra i Włoch zajmuje 7. pozycję. Oczywiście na razie to mu awansu nie daje, jeszcze żaden zawodnik nie ma awansu, ale za chwilę powinniśmy mieć no, zawodników, którzy już będą się kwalifikować. Władimir Zografski, reprezentant Bułgarii. No Bułgar, który na pewno początek sezonu mógł zaliczyć do udanych. Jednak później skoki były coraz słabsze i słabsze, ale teraz ładny skok. 131,5 i Zografski jest drugi. Więc moim zdaniem to powinien być skok na awans. Bardzo ładny skok Bułgara. Przegrywa z Kytosaho, ale tylko jeden punkcik. No i Finn, Antti Aalto. Na pewno dalej będzie liderem Finn. Ale albo Aalto, albo Kytosaho. Ma bardzo dobry wiatr pod narty. 2 metry na sekundę. No, punkt K został przekroczony, 126 metrów, ale 9. miejsce. Czyli tak w połowie stawki ląduje Antti Aalto. No, wynik nie jest na pewno satysfakcjonujący dla niego. Zobaczymy, czy jeszcze ucięła awans. Jeżeli tak, to bardzo minimalnie. Sergiej Tkaczenko, reprezentant Kazachstanu, troszeczkę też szczęśliwie się zakwalifikował do Lillehammer. Zobaczmy, bo na razie na tej skoczni skacze bardzo słabo.
Ale teraz ładny skok. 129,5 metra. No i wreszcie obudził się ten Sergiej, którego widzieliśmy, ale pozycja 14, który na razie awansu mu nie daje. No będziemy czekali na rozwój wypadków, czy będzie awans. I Markus Eisenbichler. Dwa konkursy w Oslo fatalne i drużynowe, i indywidualne. W drużynowo przepaścił szansę Niemców na podium, a indywidualnie nie zakwalifikował się do konkursu. O, ale teraz ładny skok. Czy nie aż na taki, który mógł być zadowalający i dopiero 23 miejsce, 127 metrów. Przepraszam, pomyliło mi się, myślałem, że dalej skacze jakimś słabiakiem, a nagle się okazało, że to Eisenbichler. <laughs> Przepraszam. Michel Hayböck. Czwarte miejsce na razie w turnieju Rower. Na pewno wykorzysta tą wpadkę naszego Dawida. Zobaczymy. Bardzo dobry skok. 137 metrów Hayböcka, ale dopiero czwarte miejsce. Przegrywa z Lindvikiem, Paszkę i Hammanem, ale strata bardzo mała. Ale teraz Peter Prevc. To jego szczęśliwe miejsce. On tutaj debiutował w 2009 roku. On tutaj wygrywał konkursy jak w 2020 roku. Zobaczymy, będzie teraz. Ale Peter skacze znakomicie. Świetny skok. 142 metry i Peter Prevc obejmuje prowadzenie. Ale tylko 0,8 punktu przewagi nad Mariusem Lindvikiem. Zobaczymy, czy jeszcze uda mu się tą przewagę uratować. Ale teraz Ryoyu Kobayashi, reprezentant Japonii. Takie sobie wyjście z progu. Ale jak ładnie pociągnął ten skok. 139 metrów i Ryoyu jest na pozycji piątej. Ale bardzo mała strata do reszty stawki. Zobaczymy, jak wyjdzie następny skok. No a teraz zawodnik, który no jest chyba faworytem. Daniel Andre Tande, lider Pucharu Świata, 140,5. W ostatnim konkursie była czołowa dziesiątka, chociaż po pierwszej serii był dopiero 30.
Ale Tande leci, leci. No on jest niesamowity. No on jest niesamowity. 145,5 metra. No po prostu deklasuje swoich rywali i Tande prowadzi. Pierwszy Daniel Andre Tande, drugi Piotrek Żyła, trzeci Karl Geiger, czwarty Peter Prevc, piąty Marius Lindvik, szósty Pius Paschke, siódmy Martin Hammann, ósmy Halvor Egner Granerud, dziewiąty Ryo Kobayashi, dziesiąty Michel Hayböck. Polacy, 12 Andrzej Stękała, 23 Jakub Wolny, 24 Kamil Stoch, 25 Olek Zniszczoł i 36 Paweł Wąsek. Czas na drugą serię. Rozpoczynamy drugą serię konkursową, indywidualną w Lillehammer. I Władimir Zografski. Dawno punktował, bardzo dawno. No ale cóż, teraz nadszedł ten moment, gdzie będzie na pewno punktował. Patrzmy na jego skok. Ale no punkt K jest przekroczony. 131,5. Tyle samo co w pierwszej serii, ale pozycja czwarta. No ale nie jest ostatni. Przegrywa ze Stochem, Wolnym i Kraftem. No Kamil już zrobił duży awans. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Michel Hayböck, 10. po pierwszej serii. Jest duży ścisk w czołowej dziesiątce, więc patrząc na to, będzie ciekawie. No, takie sobie wyjście z progu. I ładnie pociągnął ten skok Michel Hayböck, 137,5. I jest liderem, więc niestety prowadzenie Kamila zostało przerwane właśnie po skoku Hayböcka, chociaż można było się tego spodziewać, bo Hayböck w tym sezonie jest rewelacyjny i można powiedzieć, jest liderem kadry austriackiej. Ale oto lider innej kadry, tym razem japońskiej, Ryu Kobayashi, 9. miejsce. Zobaczymy, czy wyprzedzi Hayböcka. Oj, chyba tak, już to po wyjściu z progu widać. Świetny skok, kapitalny. I Kobayashi, mi się zdaje, zrobi o kilka pozycji awans, 146 metrów. Superancki skok, tak mogę powiedzieć. I z dużą przewagą wyprzedza Hayböcka. Halvor Egner Granerud. Proszę zobaczyć, ile musi skoczyć. 150 metrów, ale warunki pozwalają na taką odległość. Będzie to dobry skok, chociaż zabraknie. Zabraknie do prowadzenia 141 metrów, ale Granerud będzie no, pocieszony tym, że będzie przynajmniej drugi. Więc to też wynik bardzo zadowalający. Chociaż że podium nie będzie. Nie może się na razie przełamać. Reprezentant Norwegii. Martin Hammann, siódme miejsce po pierwszej serii, już kilka razy był w czołowej dziesiątce Pucharu Świata. 2,5 metra na sekundę pod narty. Czy to wykorzysta?
Ładny skok, ale niestety wylądowany na dwie nogi. 138 metrów, 8 punktów odjętych za wiatr i ósme miejsce. Więc moim zdaniem czołowej dziesiątki na pewno nie będzie. Ale teraz kolejny z Niemców, Pius Paschke. Szóste miejsce po pierwszej serii. Niemca. I popatrzmy, 1,5 metra na sekundę wiatru pod narty. Paschke też miał okazję w Oslo stanięcia na podium. Czy nie stanięcia, bo strata do podium była duża, ale szansa na bardzo dobry wynik. I teraz Paschke 138,5 i trzecie miejsce. Nie ma dramatu, będzie czołowa dziesiątka. Zobaczymy jeszcze, będzie skakał Karl Geiger, więc zobaczymy jeszcze jego skok. A teraz jeszcze zobaczymy skok Norwega Mariusa Lindvika. Piąte miejsce po pierwszej serii. No już chyba już nie jest do złapania Daniela Andre Tandy, ale może być norweskie podium, jeżeli Lindvik dobrze skoczy. Dobry skok, ale słabe lądowanie, 136,5 i siódme miejsce. Więc nie będzie czołowej dziesiątki. Na to wygląda, bo jeszcze czterech skoczków do końca. No czterech bardzo dobrych. Peter Prevc, reprezentant Słowenii. Czwarte miejsce, będzie atakował podium, to jest pewne. Ale wyjście z progu bardzo słabe. No i skok rozczarowujący. 130,5 metra, no można było się spodziewać lepszego skoku i pozycja dopiero dziewiąta. Będzie spadek. Więc dalej Kobayashi utrzymuje się jako lider. Będzie szansa na podium. No ale teraz Karl Geiger jest wybitny w tym sezonie. Trzecie miejsce po pierwszej serii. 143,5 metra wystarcza, aby zostać liderem i stanąć na podium dzisiejszego konkursu. Ładne wyjście z progu. I może będzie podium. 141. Zabrakło, zabrakło trochę. Jest drugie miejsce. No ale cóż, teraz trzymajmy kciuki. Piotrek Żyła. Czy Piotr skoczy po kolejne podium? Chociaż, że ostatnie zwycięstwo, patrząc na jego ostatnie zwycięstwo, to było zaliczone w Oberstdorfie. Wtedy zajął pierwsze miejsce w turnieju czterech skoczni i teraz Piotrek niech leci jak najdalej. No chyba niestety nie będzie liderem. 139,5. Niestety trzeci. Geiger niestety na podium, no niestety dla nas strata mała. Więc pewnie zobaczymy Polaka na podium, bo przewaga, jaką miał Daniel Andre Tande po pierwszej serii, jest ogromna. Na razie Dominator, który już idzie po kryształową kulę, ale poczekajmy. 142,5 metra wystarczy. Czy aż trzeba.
Ale Daniel jest w tym sezonie niesamowity. No proszę zobaczyć, gdzie on wylądował. 150,5 metra. Kończy to nowym rekordem. No dzisiaj po prostu deklasacja Daniela. Pierwszy Daniel Andre Tande, drugi Ryoyu Kobayashi, trzeci Karl Geiger, czwarty Piotr Żyła, piąty Halvor Egner Granerud, szósty Pius Paschke, siódmy Michel Hayböck, ósmy Kamil Stoch, dziewiąty Andrzej Stękały, dziesiąty Marius Lindvik, reszta Polaków, 19 Jakub Wolny i 27 Aleksander Zniszczoł. Patrzmy na klasyfikację. Geiger awansował na drugie miejsce, Ryoyu na czwarte. Daniel oczywiście pozostaje liderem, no ale no cóż, to była deklasacja. No cóż, no chyba każdy wie, jak będzie nazwany tytuł. Daniel deklasuje rywali. Może jakiś spoiler, ale no trzeba powiedzieć sobie szczerze, no niestety w realnym życiu tak na pewno nie będzie, bo Daniel, jak wiemy, co się stało w Planicy, ale no nawet gdyby wrócił, to coś czuję, że... Dobra, coś mi znowu przycięło, przepraszam. Pierwszy Daniel Andre Tande, drugi Karl Geiger i trzeci Piotrek Żyła. Tak wygląda generalka. Widać, że już tutaj podchodzi bliżej Ryoyu, ale ma jeszcze 80 punktów straty do Piotrka. No Polacy szósty Stoch, siódmy Kubacki niestety spadł. No spadł, no, był piąty. Ale jeszcze jest szansa na to, żeby się tutaj coś wykazał. A nie, jeszcze drużynówka, zapomniałem. Tutaj dalej są Polacy liderami, no ale Norwegowie z takim Danielem no mogą coś jeszcze tutaj zrobić, bo jeszcze, jak mówiłem, dwa konkursy indywidualne, nie, drużynowe. W Planicy i Vikersund Rower, uwaga! Liderem Daniel Andre Tande, który już ma dużą przewagę. Drugi Peter i trzeci Hayböck. O, już się tutaj bardzo niebezpiecznie zbliżył Karl Geiger, który ma jeszcze szansę, wyprzedził już Ryoyu Kobayashiego. No, proszę bardzo, będzie ciekawa walka, bardzo ciekawa walka. Niestety Dawid spada aż o 20, spada aż na 24 pozycję. No mam nadzieję, że Dawid w Trondheim się przełamie. W poniedziałek następny film. No cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Przepraszam, że no dzisiaj nie jestem takim ucieszony, ale no trzeba mam się cieszyć, nie wiem. Ale spokojnie, w poniedziałek już będę na pewno lepiej, będę uśmiechnięty i znowu będę komentował fajnie konkursy. Do zobaczenia, siema.